Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi, w związku z zaistniałą sytuacją tej całej epidemii, a właściwie już pandemii, zostały w naszej parafii Przemienienia Pańskiego odwołane <clears throat> parafialne rekolekcje, zarówno dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych. Wiele pojawia się w internecie alternatyw, czy mszy świętej, czy właśnie słuchowiska rekolekcji, wideo, audio. Kochani, przyszła taka myśl, wierzę, że z Bożego Ducha, aby także w naszej parafii takie internetowe rekolekcje przeprowadzić. W niedzielę, poniedziałek, wtorek i środę, czyli 22, 3, 4 i 5 marca, w te 4 dni chcemy przejść pewną drogę. Nazwaliśmy tę rekolekcję Wracam do domu. I chciałbym, żebyśmy przeszli tę drogę. Zapraszam Was bardzo serdecznie do tych czterodniowych rekolekcji. Potraktujcie je tak, jakby to były parafialne rekolekcje tutaj w kościele. Zapraszam, niech one będą w środowisku domowym. Jeżeli macie tylko chwilę czasu, ochoty, to bardzo na te rekolekcje internetowe Was zapraszam. Pozdrawiam, do usłyszenia z Panem Bogiem.